A teraz taki.
Tak, dzisiaj wybraliśmy się na spacer po takiej drodze leśnej, która niedawno była naprawiana. Na brzegu mamy dość sporo różnego rodzaju kamieni. I tutaj Sara ma pierwszą znajdkę. Co to jest?
Zjechana szczotka kwarcowa.
Pokaż do kamery bardziej tą szczotkę. Tak, w tym miejscu są tam jeszcze takie słabo widoczne kryształki, no ale są. To jest najważniejsze, że znalezione tutaj na brzegu drogi. Chodzimy, przy okazji patrzymy, szukamy, co tutaj możemy jeszcze znaleźć. Co tam masz?
A tutaj mamy obtoczony kwarc dymny.
O, tak to wygląda. Pokaż go. Tutaj widzimy, jak się fajnie świeci w środku. Pod światło uda się. O. No widać takie przebłyski, czyli w niektórych miejscach jest prawie przezroczysty. Myślę, że z tej strony za jakiś czas zrobimy okienko, zobaczymy, jak on będzie wyglądał w środku. Ale tutaj widzimy, że na pewno jest fragment czystego w środku kwarcu. Także jak widzicie, nawet w tak bardzo mało wydawałoby się prawdopodobnym miejscu do znalezienia czegokolwiek, również można znaleźć jakieś ciekawostki. Jest tutaj jeszcze pełno kwarcu różowego, no jaspisu, lidytu. O, tutaj mamy fajny lidyt.
Także no czasami wystarczy po prostu wyjść z domu i pójść do pierwszego lepszego lasu bądź na pierwsze lepsze pole, ażeby coś fajnego znaleźć. Troszeczkę okolicy. Tak jak mówiłem, tutaj mamy kwarc różowy. Ostatnio stał się bardzo popularny i nie wiem dlaczego równie drogi. Chociaż jest naprawdę wszędzie. Tutaj też widzimy jakiś taki ogród. Tak, idziemy zobaczyć, co tam Leo krzyczy do nas, że ma agata. Idziemy zobaczyć, co to za agat. O, faktycznie jest. Jakiś taki słabiuśki, ale jest. O, widać żyłki. Jeden kawałek z mikrokryształami. To naprawdę mikroskopijny. No jest niestety mokry kamień i to tak nie za bardzo widać, ale pod palcem czuć. <laughs> Są takie mikroskopijne naprawdę. Kolejny różowy. Z ciekawostek jeszcze krzemień z mszywiołami wyszedł. Tutaj jest jakiś taki jaspis z żyłkami kwarcowymi. Też fajnie wygląda. I fragment jakiejś krystalizacji, ale co to jest dokładnie, to nie mam pojęcia. I jakiś taki ładny jaspis.
Kończymy dzisiejszą taką krótką, spontaniczną przygodę na leśnej drodze. Jak sami widzieliście, wcale nie trzeba jakichś potężnych żwirowni czy miejsc, w których ktoś już coś znalazł. Wystarczy wyjść z domu i dobrze się rozejrzeć. Przypominam o możliwości wspierania kanału. Łapka do góry, subskrypcja i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Boing.